Siemanderko. Zobaczcie, drzewa już nie ma. Jeszcze te tujki wykopę i już gołębniczek. Och. Ale jak ten będzie stał tutaj, to kto wie, czy tu drugi nie powstanie jeszcze też. Tak, ten stoi. Ale większy z dwa razy, to fajnie by było. O, te są. Te sobie dziubią dziuby. O, ten czerwony jest najpiękniejszy. Mewuncia. Sypniemy im jeszcze troszkę. A niech zlecą. No, powiem wam, że ta samica ruda to jest większa od tego samca. Grubaska. Tak sobie dziubią, już się ładnie pierzą. O, samiczka blawinderka. Tu jakaś mewuncia. Tu jakiś samczyk blawinderek. O. I tu drugi falowy. Nakrapiany. O, zobaczcie, jaka ta samica to większa od niego. Grubaska. O, i późne moje blawinderki. Taki filmik, bo co tu nagrywać. Zaraz nagram z karmienia. O, mój ulubieniec poleciał. Czerwony. Nie ma skąd wziąć tych mewek, bo ten czerwony jest najładniejszy, jakby najbardziej mi się podoba. O, i ten siwy jest też fajny. Ten siwek. O, tutaj moja ruda. O, i celebrytka przyleciała.
O, i wyszedł ten. Taki filmik z oblotu pod wolierą. O, i to późne takie się ładnie pierzy. O, i to późne się ładnie pierzy. O, i to <laughs> późne się ładnie pierzy. Dobra. Co tu nagrywać? No, drzewa nie ma. Do wiosny mam czas. Trochę wiedeńskich, trochę... Trochę wszystkiego po trochu, bo co ja mam tu nagrywać? Nie ma za bardzo już. O, te sępy czekają. Sępolini. Sępy, sępy. Dobra. Sypniemy im to. Jakoś się może zlecą. Nadal dostają propolis. Nie wiem, czy u was też jest myszy, ja to sypę na umór. Tych trutek to dzisiaj to kupiłem. Super jedzą te pasty. Otworzymy z propolisem. Sypniemy, zobaczymy co u tych widynów. Sypniemy tak. One chyba najbardziej lubią tak jeść. No, wentylacja się sprawdza, powietrze super. O, tym sypniemy też. Fajne powietrze jest. Ogólnie na dworzu jest fajnie. Cieplutko, zimno, już by mrozek mógł przyjść. No, takie niegłodne, niegłodne są. Niegłodne. O. Jeszcze się tam pierzą niektóre. Ale pomału będzie. O, stara samica. Zobaczcie, z roku na rok <laughs> coraz to... Ale będzie zima. Będzie zima.
Bo buty ma duże, żółty ją nadepnął. Będzie ludzie zima, bo to widać po widymach. O, jaka będzie zima. Sobie jedzą. O, i po tych kapciatych blawindrach, i po widynkach. A zobaczcie, jakie buty. No, słabo widać, może tak. <laughs> Dobra, sypnę tym na górze. Nie będę tutaj... O, tu fajny jest samczyk. Ten ładny, wysoki. Jeszcze nie dopierzony do końca, ale... O, to jest sztuka też. To. Samiczka jakaś. Gdzie ona jest? O, tutaj to. To ma kopyta dobre. Dobra. Te już też jedzą. E, sypniemy tamtym. W środy pracuję krócej, więc... Więc, więc, więc... Mogę coś nagrać jeszcze po widnemu. Jest przed szesnastą, o, krócej. Wypuszczać nie wypuszczam, bo gołębie przebrane. A jastrzębie czuwają. Ach. O, to wygląda tak. Mój najbardziej ulubiony ten czerwony jest. Koronka od ucha do ucha i on ma taką maskę. Nie, i ten żółty też ma taką maskę szarą. Zarąbiście mi się to podoba. Dobra. Nieważne. Trutkę na myszy. Ach! Już, ty już tu czekasz. O. Dobrze, powietrza niech im wlatuje. Bardzo dobrze. O, blawindry takie u mnie są. Teraz jest czym się pochwalić, można się chwalić. <laughs> O, te już chcą. O matko boska. Jazda do jedzenia. O, będą sobie jadły. Mówię, myszy jest dużo. Z pola teraz idą.
O i sobie będą jadły. Brajszwance. Teraz można je nagrać. O, ten mewek mi się podoba. Od kolegi. Siwucha. E, nie są aż takie głodne bardzo. No, gołębniczek się sprawdza. O, trutkę niebieską, tą różową jadły. Zobaczymy tą niebieską, jak będą jadły. Dobra. Tutaj jest ten. Nagramy w tym, nagramy. Na górze im trochę sypnę. A te już też pojadły. Dobrze, rześkie powietrze. Bardzo fajnie. Karmę cały czas dobrą, bo się pierzą, to one tu muszą mieć dobrą karmę, bo na badziewiu to się za daleko nie pojedzie. Nie będzie się miało nic. O, zobaczcie. Więc ci, co mówią, że na pszenicy i na tej, jak to jest? Ja nigdy nie dawałem pszenicę. Pszenica, a później jest ten, pszenżyto. Że na pszenżycie gołębie żyją, no żyją, ale jak one wyglądają. U Tomka choroba. Szkoda tych gołębi. Tom, Tomku, szkoda twoich gołębi. Za dużo świeżej krwi <laughs> z tych łapanych ścinek. No ale u ciebie to nieuniknione, bo to... O mać. Jedz ta i pij ta z tego wszystko. Kolego od Wajszwancy. Jak się nie odezwiesz do końca tygodnia, to ja sprzedaję te wajszwance. Te gołębie. Pasiatego. Nie będę się prosił, bo są chętni, tylko blokujesz kolejkę. Bo już by ich dawno nie było. O, tutaj trochę brudniej, no ale widzicie jaki kał. Kupelencki, dobre. Dobra, no tutaj to nie ma co nagrywać, one są spragnione latania. Spragnione latania. O, jaka w ramce serka. Spragnione, spragnione, no ale cóż.
Nie ma co nagrywać, ale pachnie tym propolisem. Fajnie jest. Takie rześkie powietrze. Mówię wam. A u was też pewno, nie? Uch. Mroźno, rześkie powietrze. Coś wam miałem jeszcze powiedzieć, ale nie wiem. Co tam miałem wam powiedzieć? Pewno chciałem okłamać. Te se dziubią. Dziub dziuby. Kupelencje naprawdę. Zadbałem. W tamtym roku mówię, choroba. W tym roku tyle młodych, że masakra. O, zobaczcie. Osa czy pszczoła. Ja pierdzielę. Aż trudno uwierzyć. O. Małe podwórkowce sobie latają. Teraz jak wyciąłem te drzewa, to wam powiem, że jest taka pustka, nawet tam z tyłu. Dach to normalnie jak z której mańki jastrząb nie zaleci, to <laughs> tamtego z tyłu szkoda, bo, bo cień dawało. To to nic nie, nie dawało, bo muszę płot zrobić. Od północy to wiecie. To dawało dużo cienia. A może odbije, nie? Mam nadzieję. O, tu sobie siedzą od południa. No. Brajszwance. Uff. Liście lecą z drzew, jesień. O, tak, uu, uu. I co tam robicie? Też kubki ładne, wszystko w porządku. Wydaje mi się w porządku wszystko. To malutki. Te to obswojone, tak jak te mewki. Fajne gołąbki.
Jedzą, dobra. Co tu nagrywać? Nie ma co nagrywać. Nie ma co nagrywać. Grukają, chodzą. piętnaście minut. Też jakoś wenę straciłem. Tak, Hubert. <laughs> Zaraz traci kto mi wenę. Mu chorują. Wieczorami to mówię wam, przychodzę, tylko sypę jedzenia i idę do domu. Chyba że komuś coś tam zdjęcie zrobić, jak ktoś chce kupić. A rano? A rano to ja wam pokażę. Pudełka. Naszykowany zestaw. Normalnie w kartonach przyjmują. Ja to mam takie pudełka eleganckie. O, pyk. Sztywny karton. Pudełek mam od cholery. Więc można wysyłać. Pudełka małe, pudełka ne, raczej duże, pudełka małe na, na pojedyncze sztuki albo na dwie na przykład, jak ktoś chce. Wszystko przygotowane. Ale już nie ma co sprzedawać za dużo. Jakieś tam pojedyncze sztuki. A, i z wiedeńskich e, chciałem wam powiedzieć, że prawie same samice. Kolega weźmie w weekend dwanaście. Dzisiaj pojechały dwa. Może jeszcze z Łodzi kolega i, i też już po wiedeńskich. Coś tam może. Samice to jeszcze jakby ktoś chciał to. A te to się jeszcze muszą spierzyć, bo wy oglądacie filmy i to na filmie nie widać, ale widzicie, to jeszcze z łapci nawet nie spierzyło. Tamto to spierzyło, to żółte, ale... O, Wiedeńszczyzna. Wiedeńszczyzna. Propolis mi się kończy. No nie mam o czym wam tu nagrywać. Dobra. Narka. Tak to u mnie wygląda. Zobaczymy, czy tamte zjadły. O. No jedzą. Boby. Te to się trzepią. Chętnie by polatały. No ale już nie będą latały niestety. Do wiosny. I na wiosnę jeszcze raz. Później znowu lęgi. No i tak w koło macie.
Dobra. O. Narka. A te jaja niosą. No widać jajek leży po półkach. Trzymajcie się. Nudny film.